Tak, stoję za Hołownią. Możemy? Słuchajcie, wiem, że prezes Kaczyński robi nam konkurencję w tej chwili przed Sejmem, ale wierzę, że to, co powiemy za chwilę, przekażecie swoim odbiorcom, naszym wyborcom w odpowiednim czasie, kiedy już będą trwały obrady na sali plenarnej. Stajemy dzisiaj tutaj jako partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jako klub Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jako członkowie rządu z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, żeby w momencie, w którym stoimy przed podjęciem decyzji, czy ten rząd dalej ma kontynuować swoją misję, jasno i wyraźnie powiedzieć, że naszym zdaniem powinien to robić. Zagłosujemy dzisiaj za wotum zaufania, ale to głosowanie nie jest w naszej ocenie czystą formalnością. Polacy zagłosowali również w sprawie tego, jak udaje nam się pewne rzeczy robić w wyborach prezydenckich, bo to nie tylko osobisty czar Karola Nawrockiego sprawił, że został prezydentem.
Dzisiaj musimy z tego wyciągnąć wnioski. Więcej tego samego da więcej tego samego. Jeżeli nic nie zmienimy i będziemy tylko i wyłącznie twierdzić, że hura do przodu, Polacy, nic się nie stało, to po pierwsze i najważniejsze, w Polsce rzeczywiście nic się nie stanie i nic się nie zmieni, bo cały czas będziemy zakładnikami przekonania, że wystarczy odsunąć PiS od władzy, żeby w Polsce wszystko zmieniło się na lepsze. Dlatego dzisiaj bardzo wyraźnie mówimy tak temu rządowi, ale też bardzo jasno mówimy, co dalej i jakie są, chcę powiedzieć, warunki naszego nie wspierania tego rządu, tylko bycia w tym rządzie, funkcjonowania razem, budowania dalej tej przyszłości i odpowiadania na tę nadzieję, którą Polacy złożyli w naszych rękach. Mówiliśmy o nich wielokrotnie w ciągu ostatnich kilku dni i to zresztą jest też czas, w którym wszystkie partie bardzo precyzyjnie się definiują. Słyszeliście Państwo postulaty Lewicy. Lewica dzisiaj, będąc w rządzie, mówi wyraźnie, składa swoje lewicowe z ducha postulaty. P S L w bardzo wyraźny sposób formułuje swoje prawicowe postulaty, mówiąc o konieczności przywrócenia szacunku do krzyża w szkołach, o takim, a nie innym zachowaniu w stosunku do centrów integracji cudzoziemców i wielu innych rzeczach. Realizuje dzisiaj prawicową agendę. My kim jesteśmy w tym rządzie? My w tym rządzie nie jesteśmy ani lewicą, ani prawicą. My jesteśmy, i proszę mi po- pozwolić to powiedzieć wprost, tym, kim byliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku. Jesteśmy partią wkurzonych rodziców, którzy idą do polityki po to, żeby zadbać o przyszłość swoich dzieci. I my nie myślimy w kategoriach lewicowo-prawicowych. My myślimy i będziemy to mówić i mówimy to panu premierowi i będziemy dzisiaj o tym mówić w pytaniach, które będziemy zadawać na sali plenarnej. My poszliśmy do polityki po to, żeby zmieniać życie naszych dzieci, żeby sprawiać, że świat będzie bezpieczniejszy. Nie interesują nas stare podziały, nie interesują nas duopole, nie interesuje nas rozrywanie Polski w lewo albo w prawo. Interesuje nas przyszłość naszych dzieci i zapraszamy każdego, kto przychodzi z lewej, prawej i ze środkowej, do tego, żeby nas w tym wspierał. Dlatego mówimy, jak ważna jest dla nas ustawa smartfonowa, yy, sprawiająca, że o krok przynajmniej poprawi się bezpieczeństwo naszych dzieci w stosunku do gigantów cyfrowych, yy, w, do wielkich molochów cyfrowych, którzy robią sobie z naszych dzieci surowiec. I tę ustawę będziemy bardzo twardo stawiać na rządzie i w ramach koalicji rządowej w nadchodzących tygodniach i miesiącach. Ustawa o asystencji osobistej, sprawa do tej pory niezałatwiona yy, przez nasz rząd. To jest sprawa bezpieczeństwa nie tylko tych z naszych dzieci, które są z osobami z niepełnosprawnością, ale w ogóle przekonania, że to państwo jest państwem, które widzi nie tylko tych, którzy mają wszystkie szanse od samego początku dane. Na takie państwo się umawiamy ze swoimi dziećmi i chcemy umówić się wszyscy razem. Dlatego mówimy, że czas wreszcie na taką politykę zatrudniania fachowców w spółkach Skarbu Państwa, mówię to o ustawie antykuwetowej, żeby wszyscy, którzy chcą znaleźć zatrudnienie w dobrych, wielkich, nowoczesnych polskich firmach, mieli tę szansę. A nie pytano ich, czy są wujkiem, ciotką, szwagrem w piątym stopniu. I tu będziemy bezwzględni. Nasze Propozycje w tym, w tej rzeczy, w tej, w tej kwestii są merytoryczne, są pragmatyczne, nie są ideologiczne. My nie walczymy z P S L-em, nie walczymy z Platformą, my walczymy o Polskę. Media publiczne to jest kolejna rzecz szalenie ważna, dlatego że ja nie chcę przejąć mediów publicznych i walczę z każdym, kto mówi, chcemy przejąć media publiczne. Media publiczne są dzisiaj elementem systemu bezpieczeństwa państwa. Media publiczne, które podają sprawdzone informacje, są krytycznie ważne dla przyszłości i bezpieczeństwa naszych dzieci. Dlatego o tym mówimy. I dlatego wśród wielu spraw, które będziemy, na których będziemy się koncentrować, te, które są sprawami na pokolenia, a nie na kadencję, będą dla nas absolutną osią i dopóty będziemy w tym rządzie, dopóki będziemy wiedzieli szansę na realizację naszych postulatów i naszego programu. Dzisiaj dajemy temu rządowi i tej koalicji, można powiedzieć, kredyt zaufania, jednocześnie bijąc się we własne piersi, że będąc częścią tej koalicji i tego rządu nie dowieźliśmy wszystkiego, co obiecaliśmy ludziom i co powinniśmy dowieźć w obszarze edukacji, ochrony zdrowia, znowu tych wszystkich rzeczy, które łączą ludzi, którzy przychodzą z lewej i z prawej. Bo możesz być sobie wieczorem na Facebooku lewicowcem albo prawicowcem, albo na Instagramie. A ochrony zdrowia potrzebujemy wszyscy, a bezpieczeństwa naszych dzieci potrzebujemy wszyscy, a kolei, która będzie dojeżdżała nie tylko do wielkich metropolii, ale też i do miast powiatowych, potrzebujemy wszyscy. My jesteśmy tą partią, która zabezpiecza te potrzeby, czy chce zabezpieczać te potrzeby, które dopiero zrealizowane pozwolą innym wyrażać swoje potrzeby. Lewicowości, prawicowości, bycia pośrodku, bycia na górze, bycia na dole, bycia w tym czy w innym miejscu. My odpowiadamy za to, żeby w Polsce dało się żyć. A w, niech później sobie układamy to jak chcemy, w lewo czy w prawo, bardziej tak czy bardziej siak. Jesteśmy partią wkurzonych rodziców. Jesteśmy partią na pokolenia, nie na kadencję. I dzisiaj, mam nadzieję, w naszych pytaniach poselskich wybrzmi to z całą mocą i bez żadnych wątpliwości. Jesteśmy w tym rządzie po to, żeby zrealizować rzeczy, na które się umówiliśmy. Jeżeli stracimy nadzieję, że to jest możliwe do realizacji, nie będziemy w, dalej w tym rządzie uczestniczyć i to też chcę bardzo jasno powiedzieć. Dzisiaj to nie jest ten moment. Dzisiaj jest moment do tego, żeby po tych wyborach prezydenckich zreflektować się i ruszyć do wspólnej pracy w oparciu o konkretne rzeczy, które chcemy zrobić i dlatego mamy nadzieję, że pan premier wymieni w swoim expose również bliskie nam postulaty. My je na pewno wymienimy w poselskich pytaniach w, i nie będziemy ich wymieniać tylko w poselskich pytaniach. Będziemy je wymieniać i walczyć o nie w ciągu najbliższych tygodni, pracując nad rekonstrukcją rządu, pracując nad wszystkimi tymi procesami komunikacyjnymi, które działanie koalicji mają usprawnić. Usłyszeliśmy, co powiedzieli nam, nie tylko Karolowi Nawrockiemu i Rafałowi Trzaskowskiemu wyborcy w pierwszego czerwca i zamierzamy wyciągnąć z tego wnioski. To tyle z mojej strony. Jak państwo wiedzą, dzisiaj nie ma wystąpień klubowych, w, teraz będą, ale nie ma wystąpień klubowych. Ta procedura, wielokrotnie już mnie o to pytano, więc odpowiadam, została ustalona w dziewięćdziesiątym drugim roku. Ostatni raz premier Morawiecki z tego korzystał w roku dwa tysiące dwudziestym. Jak jest wotum konstruktywne nieufności, to wtedy są wystąpienia klubowe. Jak premier prosi o wotum zaufania, nie ma wystąpień klubowych, są tylko pytania posłów. Z tego, co słyszę, zapisało się ponad dwustu Do pytania, więc czeka nas długa debata i mam nadzieję, że w zdyscyplinowany sposób będziemy ją prowadzić.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tym rządzie, o, muszę po panu marszałku troszeczkę obniżyć poziom, no niestety. Jesteśmy w tym rządzie nie żeby być, a żeby robić bardzo konkretne rzeczy. Położyliśmy pięć rzeczy na stole i to jest ustawa antykuwetowa, ustawa T V P publiczna, to są szkoły wolne od smartfonów, to jest ustawa o asystencji osobistej i to jest wreszcie dobra polityka mieszkaniowa. To jest sens naszego bycia w rządzie. Nie jesteśmy w rządzie, żeby być, tylko żeby realizować rzeczy i to jest nasz sens. Oczywiście to wykracza poza pięć rzeczy i jesteśmy gotowi robić w bardzo wielu obszarach, dołożyć swoją ciężką, skuteczną pracę do skuteczności tego rządu. Tak, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest partią na pokolenia, a nie na jedną kadencję. Jesteśmy partią, która myśli o tym, jak będą żyć nasze dzieci, a te dzieci potrzebują odważnego rozwoju. Wkurzeni rodzice i odważny rozwój to jest to, co proponujemy. Odważny rozwój, żeby wreszcie nie bać się ruszyć rzeczy, które przez dekady były nieruszane. Każdy mówił, oj tam źle ze spółkami Skarbu Państwa, a jak przychodził do władzy, zapominał. Każdy mówił, oj tam polityczne T V P, przychodził do władzy, zapominał. Otóż my pamiętamy, pamiętamy i to ma być zrobione. To dzisiaj obiecujemy, zrobimy wszystko, żeby te rzeczy zostały dowiezione i to jest nasz sens bycia w rządzie koalicji piętnastego października.
Szanowni Państwo, ja chcę zwrócić uwagę, bardzo się cieszę, że dzisiaj odbył się ten klub, na którym rozmawialiśmy, jakie pytania będą zadawali nasi posłowie. Bardzo proszę, żebyście ich słuchali. To nie będzie tylko tych pięć punktów, one są najważniejsze, które postawiliśmy przed rządem Donalda Tuska, który od samego początku mieliśmy na sztandarach, ale to będą też pytania o komunikację, to będą pytania o cyberbezpieczeństwo, to będą pytania o dzieci i ochronę ich przed pornografią, to będą pytania o zieloną energię, o ceny prądu, to będą pytania, które dotyczą rzeczywiście wszystkich obywateli. Ja będę pytał o ustawę antykuwetową, bo uważam, że to jest ustawa, którą położyliśmy dlatego, bo widzieliśmy, jak poprzednie rządy Prawa i Sprawiedliwości urządziło się w tych kuwetach, czerpało garściami pieniądze ze spółek Skarbu Państwa. Chcieliśmy to ukrócić, chcieliśmy uprofesjonalić, upre- zrobić profesjonalne zarządy i rady nadzorcze w spółkach Skarbu Państwa. Niestety zostało to zablokowane, a obywatele na to czekają, ale nie zatrzymaliśmy się i kolejna ustawa jest już w Sejmie, jest procedowana i o to będę pytał pana premiera.
Szanowni Państwo, jesteśmy partią wkurzonych rodziców i również od nas odpo- od, wymaga się odpowiedzialnej polityki środowiskowej i transformacji energetycznej, by świat, w którym będą żyły nasze dzieci, był światem właściwym, by przetrwał taki, jakiego go dzisiaj znamy. Szanowni Państwo, przez te półtora roku ciężko w rządzie pracujemy na ten cel i również lepiej musimy opowiedzieć swoją historię. Mamy, wsłuchujemy się w głos wszystkich tych, którzy mówią, że nie słyszą o tym, co robimy. Moje Ministerstwo Klimatu i Środowiska przez półtorej roku przygotowało trzydzieści sześć ustaw. osiemnaście z tych ustaw trafiło już tutaj do parlamentu, ale często są to bardzo złożone procesy, bardzo trudne procesy, które na nasze życie nie wpłyną tu i teraz, ale wpłyną właśnie na życie naszych dzieci. Bardzo istotne. Będziemy też dbać o to na poziomie rządu, by lepiej opowiadać o naszej pracy, by lepiej komunikować się właśnie z naszymi wyborcami, z tymi, którzy powierzyli nam mandat zarówno parlamentarny, jak i dali możliwość stworzenia rządu koalicji piętnastego października. Wsłuchujemy się w te głosy i również tego będziemy wymagać od całego rządu i od pana premiera.
Dziękujemy bardzo. Lecimy na konwent seniorów z panem przewodniczącym Ślizem, bo jeszcze musimy odbyć konwent przed rozpoczęciem posiedzenia i w, ja się z państwem jeszcze spotkam dzisiaj, bo dzisiaj jest też przekazanie zaświadczenia o wyborze panu Karolowi Nawrockiemu. Znajdziemy czas, żebyśmy porozmawiali też o wyborach prezydenckich. To od razu zapowiadam, że będzie jakiś mini briefing jeszcze w ciągu dnia, tak żebyście mogli państwo też zadać pytania w tej sprawie. Serdecznie wam wszystkim dziękuję. Widzimy się na sali.